Robisz wszystko tak jak trzeba. Jesz mniej, więcej się ruszasz, odmawiasz sobie przyjemności, a waga nawet nie drgnie. I zaczynasz się zastanawiać, co jest ze mną nie tak. Ale to nie jest twoja wina. Problem wcale nie leży w twoim ciele, tylko w tym, co kazano ci robić. W tym wideo pokażę ci, dlaczego twoje wysiłki nie przynoszą efektów i co możesz zmienić, żeby w końcu ruszyć z miejsca. Zrobimy to bez głodówek, bez dziwnych diet i bez spalania portfela na suplementy. Tylko to, co działa, zwłaszcza wtedy, gdy jesteś zmęczony, masz mało czasu i chcesz wreszcie odzyskać kontrolę. Wyobraź sobie, że próbujesz spuścić wodę z butelki, ale zakrętka jest tylko lekko uchylona. Kropelka po kropelce leci, ale w tempie, które doprowadza cię do szału. Tak właśnie działa spalanie tłuszczu. U większości osób na zwykłej diecie. Wiesz, niby coś się dzieje, ale tego w ogóle nie widać. Mija tydzień, dwa, waga stoi, lustro kłamie, frustracja rośnie. I pojawia się pytanie, co ja robię źle? Większość ludzi wtedy sięga po magiczne rozwiązania. Głodówki, eliminacja wszystkiego. Chleba, mleka, kolacji i szczęścia. Treningi 7 razy w tygodniu i zero przyjemności z życia. Ale nie wiedzą jednego, że organizm w trybie przetrwania zaczyna zwalniać. Badania z American Journal of Clinical Nutrition pokazują, że zbyt agresywna redukcja kalorii może zmniejszać tempo przemiany materii nawet od 25 do aż 30%. U niektórych osób to może być nawet jeszcze więcej. To znaczy, im bardziej się katujesz, tym trudniej chudniesz. Efekt jojo to jest pewne i nawet nie wiesz, kiedy wracasz do punktu wyjścia, tylko z większą frustracją i mniejszym zaufaniem do siebie. Zamiast dalej kręcić się w kółko, warto spojrzeć na to z innej strony. Nie chodzi o to, ile jesz, tylko co jesz i jak to działa na twój organizm. Pierwsza zmiana zaskoczy cię tym, jak szybko poczujesz różnicę. W teorii wszystko jest w porządku, kalorie się zgadzają, waga notuje minimalny spadek, ale ty jesteś głodny i tak non-stop. Jesz śniadanie i godzinę później masz ochotę coś przegryźć. Obiad, za chwilę znowu myślisz o jedzeniu i zaczynasz się zastanawiać, czy z tobą coś jest nie tak? A prawda jest brutalnie prosta. Nie jesteś najedzony, bo twoje posiłki są za mało sycące. I tu pojawia się największy paradoks, bo ludzie wybierają fit produkty, które wyglądają zdrowo, ale w praktyce nie robią nic poza tym, że znikają w talerzach w 2 minuty. Te produkty mają zero objętości, zero błonnika i zero uczucia sytości. A potem zaczynasz podjadać, przekraczać kalorie i cała dieta się sypie. Tymczasem metaanaliza opublikowana w Annals of Internal Medicine pokazuje, że osoby, które zwiększają spożycie błonnika do około 30 gramów dziennie, chudną skuteczniej i rzadziej wracają do wagi z przeszłości. Jakie jest rozwiązanie? Zacznij od błonnika. Maliny, brokuły, czerwona fasola, jeżyny, płatki owsiane to twoi cisi sprzymierzeńcy. Dzięki nim twoje posiłki będą większe, bardziej sycące i paradoksalnie mniej kaloryczne. Są ludzie, którzy wyliczają kalorie z dokładnością do drugiego miejsca po przecinku. Inni stosują post przerywany, keto, paleo, dietę carnivore. Mają rozpisane wszystko, co, kiedy, ile, z kim, a potem pytasz, ile wody pijesz dziennie?
I cisza. Może jedna szklanka, może trzy, czasem jakaś kawa, a przecież woda to nie jest detal. To jest podstawa, bez której cała reszta przestaje działać. Woda wpływa dosłownie na wszystko. Od trawienia, przez termogenezę, po eliminację toksyn. Już dwuprocentowe odwodnienie wystarczy, żeby zmniejszyć wydolność fizyczną, nasilić zmęczenie, zaburzyć koncentrację i, co kluczowe, spowolnić tempo spalania tłuszczu. Badanie z Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism pokazało, że wypicie wody 500 ml zwiększa tempo metabolizmu o około 30% przez 30-40 minut tylko przez efekt termiczny. Zawsze noś przy sobie butelkę wody. W pracy, na spacerze, nawet przy komputerze. Jeśli chcesz, dodaj cytrynę, imbir albo miętę. Możesz też ustawić sobie przypomnienia. Woda to jest najtańszy suplement odchudzający na rynku, a 90% ludzi kompletnie o nim zapomina. Już kiedyś próbowałeś się odchudzać, na pewno usłyszałeś to. Musisz jeść więcej białka. Ale właściwie czemu? Większość ludzi kompletnie nie zna odpowiedzi i kończy się na tym, że jedzą zbyt mało, bo przecież białko to jest tylko dla kulturystów. Tymczasem to jest największy game changer, jakiego możesz użyć, nawet jeśli nie ćwiczysz w ogóle. Białko to nie jest tylko budulec. To najbardziej termogeniczny makroskładnik, czyli taki, przy którym organizm spala najwięcej kalorii już na samym etapie trawienia. Według badań opublikowanych w Nutrition and Metabolism organizm zużywa aż 20 do 30% kalorii z białka tylko po to, żeby je przetworzyć. Czyli zjadasz 100 kalorii z białka, a 30 z tego idzie w powietrze. Do tego białko reguluje poziom greliny, czyli hormonu głodu, co oznacza, że naturalnie jesz mniej i rzadziej podjadasz. A to oznacza tylko jedno: lepsze efekty bez uczucia męki. Zacznij wprowadzać źródła białka do każdego posiłku. Skyr, jajka, chudy twaróg, tofu albo mozzarella light. A jeśli nie wyrabiasz z ilością, białko w proszku to jest naprawdę dobry sposób na dobicie białka. W przeciwieństwie do spalaczy tłuszczu, ten suplement naprawdę działa. Skoro już wiesz, jak przyspieszyć spalanie tłuszczu bez głodówek i suplementów, to czas zrozumieć, dlaczego nagły spadek wagi wcale nie oznacza utraty tłuszczu i jak nie dać się nabrać na pozory. Obejrzyj ten film, żeby dowiedzieć się, co naprawdę znika z Twojego ciała w pierwszych dniach diety i jak sprawić, żeby efekty były trwałe, a nie chwilowe. Do zobaczenia w kolejnym filmie.